Często pojawia się pytanie o moje doświadczenia, jeśli chodzi o czytniki linii papilarnych. Jak wiecie, trochę tych urządzeń u mnie się na testach różnorakich pojawia. Tutaj też zgromadziłem w zasadzie prawie każde teraz nowe urządzenie flagowe posiada czytnik linii papilarnych. I chętnie Wam opowiem o swoich doświadczeniach. Będzie to moje odczucie. Zachęcam Was również tradycyjnie do komentowania tego tematu, bo chętnie również poczytam, jak Wasze odczucia są w tym zakresie. Pewnie nie tylko ja, ale inni użytkownicy też. Słuchajcie, w Samsungu nowa jakość, jeśli chodzi o czytnik linii papilarnych. Nie ma już potrzeby przesuwania. Przypominam, że w starszej wersji tych urządzeń, takiej na przykład jak tu, należało uruchomić urządzenie i dopiero przeciągnąć palcem i nastąpiło odblokowanie takiego urządzenia. Ta opcja stosunkowo niewygodna niestety, jeśli chodzi o użytkowanie. Zdecydowanie lepiej wygląda już ta nowa opcja, czyli podobnie jak w iPhone'ie naciskamy palcem i następuje odblokowanie. Również jeśli chodzi o Sony, mamy podobne rozwiązanie. Tutaj jest ten czytnik linii papilarnych wmontowany w przycisk zasilania, który znajduje się z boku, czyli możemy sobie też kilka palców rozczaić i tutaj również to urządzenie w miarę działa poprawnie. W HTC też dotykowy, który nam powoduje odblokowanie tego urządzenia. Też to w miarę przyzwoicie działa. Jeśli chodzi o urządzenia, wszystkie, nowy Tab S też jest dotykowy. W iPadzie, podobnie jak w iPhone'ie, też mamy dotykowy czujnik już bez potrzeby przesuwania po tym urządzeniu. Słuchajcie, jak to wygląda teraz, jeśli chodzi o moje doświadczenie w takim dniu codziennym, bo każde z tych urządzeń używam lub używałem przez okres pewnego czasu. Czasami to jest rok, czasami to jest 2 tygodnie, ale z każdym miałem do czynienia. Muszę przyznać, że mniej więcej wszystkie urządzenia androidowe działają na podobnej skuteczności, czyli oceniam tą skuteczność. Nie robiłem oczywiście zapisków, nie wyciągałem z tego jakiejś tam średniej, ale oceniam tą skuteczność na 80%, czyli co powiedzmy, no prawie się zawsze udaje, jeśli chodzi o to. Niestety w tych urządzeniach jakoś jest to tak zrobione, że ten czytnik linii papilarnych należy dość dobrze wypolerować i wtedy on na pewno będzie działał nam dużo bardziej trafnie. Jeżeli jest on zatłuszczony, tak jak żeście widzieli przed chwilą, miałem problemy z odblokowaniem telefonu, to będzie w każdym przypadku, czy to będzie HTC, czy to będzie Sony, czy to będzie Samsung. W momencie, kiedy ten przycisk już będzie natłuszczony, on będzie dużo gorzej reagował i dużo gorzej odczytywał. I tak jak mówię, moje doświadczenia, jeśli chodzi o urządzenia z Androidem, mniej więcej są podobne przy każdym producencie. Musimy dbać o czystość palca i dbać o czystość tego czytnika linii papilarnych. Jeśli chodzi o szybkość odblokowywania, to mniej więcej w tych urządzeniach również jest porównywalna.
To mogą być dziesiątki setnych sekundy, które decydują o tym, czy urządzenie zostanie odblokowane no, troszkę szybciej, czy troszkę później. Naprawdę jest to nieodczuwalne. Jeśli chodzi o czytniki linii papilarnych w iPhone'ie, tutaj bym powiedział, że skuteczność jest 99,9. Tam po prostu niemalże się nie zdarza, żeby odcisk palca został nieodczytany. Tutaj jednak czasami mam ten problem. W iPhone'ie nie musiałem jakoś nadmiernie dbać o to, żeby ten czytnik linii był stosunkowo czysty i zdecydowanie najlepiej działa to w iPhone'ie i w iPadzie, zarówno w 6, jak i w 6S. Zachęcam Was do komentowania, napiszcie, jak to u Was wygląda, jakie Wy macie doświadczenia z czytnikami linii papilarnych. No i tradycyjnie zachęcam również do subskrypcji kanału TestHubPL.